Cześć! Zbliżają się święta, a my jesteśmy tu, by rzucić trochę naukowego światła na to, co sprawia, że ten czas jest taki wyjątkowy. W tym nagraniu dowiecie się o pięciu naukowych zjawiskach, które sprawiają, że co roku z utęsknieniem wyczekujemy grudniowego okresu świąt oraz o pięciu ciekawych świątecznych zwyczajach z różnych państw świata. Przygotujcie się na świąteczne ciekawostki, które pozwolą Wam spojrzeć na tradycję w zupełnie nowy sposób. Choinka to jeden z symboli świąt, a jej zapach jest tak charakterystyczny, że trudno wyobrazić sobie ten magiczny czas bez niego. Ale dlaczego choinki tak pięknie pachną? Otóż to wszystko za sprawą terpenów, naturalnych substancji chemicznych, które są wydzielane przez drzewa. Te same substancje odpowiadają za zapachy żywicy, igieł, a także za charakterystyczny aromat świerku czy sosny. Terpeny mają także właściwości uspokajające, dlatego czujemy się zrelaksowani, przebywając w pobliżu pachnącej choinki. Ciekawostka. W dawnych czasach drzewka świąteczne wykorzystywano także do tworzenia naturalnych olejków eterycznych, które miały poprawiać zdrowie. Zimowy krajobraz nie byłby taki sam bez śniegu. Choć dla wielu z nas biały puch to po prostu część zimy, ma on w sobie coś fascynującego. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego śnieg jest biały? Otóż każdy płatek śniegu to maleńki kryształek lodu. Kiedy światło pada na śnieg, kryształki lodu odbijają je w różnych kierunkach, a ponieważ robią to w bardzo równomierny sposób, śnieg wydaje się biały. A co najlepsze, każdy płatek śniegu jest absolutnie unikalny. Woda zmienia się w lód, tworząc wspaniałe, geometryczne i niepowtarzalne kształty. Święta to czas, który zazwyczaj kojarzy się z radością i ciepłem. Ale czy wiedzieliście, że to nie tylko magia chwili? Święta mogą poprawiać nasze samopoczucie z naukowego punktu widzenia. Kiedy jesteśmy w gronie bliskich osób, nasz organizm wydziela oksytocynę, hormon przywiązania, zwany także jako hormon miłości. Oksytocyna ma pozytywny wpływ na nasze emocje, zmniejsza poziom stresu i może powodować, że czujemy się bardziej zrelaksowani oraz zadowoleni. To nie tylko tradycja, ale także efekt chemiczny naszego ciała, który sprawia, że święta naprawdę dają nam poczucie szczęścia. Dekorowanie choinki to jeden z najważniejszych symboli świąt. Ale skąd wzięła się ta tradycja? Choinka jako element dekoracji ma swoje korzenie w Niemczech. Zwyczaj stawiania choinki na święta Bożego Narodzenia sięga szesnastego wieku, kiedy to niemieccy protestanci zaczęli ustawiać w swoich domach drzewa iglaste i ozdabiać je świecami, jabłkami oraz innymi ozdobami.
W osiemnastym wieku choinka zaczęła zyskiwać popularność w całej Europie, a w dziewiętnastym wieku dotarła do Wielkiej Brytanii, gdzie była wprowadzona na dwór królowej Wiktorii. Wkrótce potem tradycja ta rozprzestrzeniła się na inne kraje, stając się symbolem świąt na całym świecie. Dziś choinka to nie tylko symbol religijny, ale i rodzinny, który wprowadza do naszych domów ciepło i świąteczną atmosferę. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego ciepłe napoje, takie jak kakao czy herbata, smakują tak wyjątkowo zimą? Okazuje się, że to ciepło oddziałuje na nasze zmysły, a także na układ pokarmowy, który w czasie chłodów lepiej reaguje na rozgrzewające napoje. Nasze zmysły, a szczególnie zmysł smaku, reagują na temperaturę napoju. Ciepło zwiększa percepcję smaku, ponieważ ułatwia uwalnianie się cząsteczek zapachowych, które są kluczowe dla odczuwania pełni smaku. W praktyce oznacza to, że ciepły napój wyda nam się bardziej aromatyczny i intensywny niż zimny. Ciepło pozwala również na lepsze wydobycie smaków składników, takich jak przyprawy, na przykład cynamon czy goździki, czy kakao, które zyskują pełniejszy profil. Co więcej, ciepłe napoje stymulują naszą produkcję endorfin, co może poprawiać nastrój i dawać poczucie komfortu. Święta to czas pełen tradycji, a każda kultura ma swoje unikalne zwyczaje. W tym segmencie przyjrzymy się pięciu fascynującym tradycjom z różnych zakątków świata, które dodają magii do obchodów tego czasu. W Norwegii Boże Narodzenie to czas, kiedy w wielu domach pojawia się bardzo nietypowy zwyczaj – poszukiwanie czarownic. W czasie świąt Norwegowie wierzą, że dwudziestego czwartego grudnia czarownice i inne magiczne istoty wchodzą na powierzchnię, dlatego też Norwegowie ukrywają wszystkie miotły. Zgodnie z tradycją czarownice jeżdżą na miotłach, co stało się powodem do ukrywania ich na czas świąt. W niektórych regionach dzieci słyszą specjalnie historie o czarownicach, które przybywają na Boże Narodzenie, aby przygotować dla nich magiczne prezenty. Choć Boże Narodzenie nie jest w Japonii tradycyjnie obchodzone, kraj ten przyjął bardzo interesujący zwyczaj związany z tym okresem. W wielu japońskich rodzinach Wigilia to czas, kiedy na stole pojawia się kurczak z K F C. Tradycja ta rozpoczęła się w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy firma K F C rozpoczęła kampanię reklamową promującą pierogi i kurczaka jako idealną kolację wigilijną. Dziś wiele osób w Japonii rezerwuje w K F C na ten dzień stolik, a świąteczny kurczak stał się niemal symbolem Bożego Narodzenia w tym kraju. A wy? Które dwanaście dań z K F C byście wybrali na swój wigilijny stół? Włosi obchodzą święta w wyjątkowy sposób, a jeden z najbardziej urokliwych zwyczajów to tradycja La Befana. Włosi celebrują święto Trzech Króli, ale to nie oni przynoszą dzieciom prezenty, lecz czarownica La Befana. Zgodnie z legendą La Befana jest starszą kobietą, która w nocy z piątego na szóstego stycznia odwiedza domy dzieci, zostawiając im słodycze i drobne prezenty. Dzieci, które były grzeczne, dostają cukierki, a te, które się źle zachowywały, mogą znaleźć w swoich butach węgiel. W Nowej Zelandii, podobnie jak w innych krajach południowej półkuli, Boże Narodzenie przypada na lato. Choć dla wielu z nas to czas mroźnej zimy, Nowozelandczycy spędzają ten okres na plażach, przy grillu, w otoczeniu natury. Tradycyjne wigilijne potrawy są często zastępowane przez barbecues i świeże owoce morza, a zamiast typowych zimowych ozdób można spotkać dekoracje inspirowane plażami i przyrodą. W Nowej Zelandii Boże Narodzenie jest czasem spędzonym na świeżym powietrzu, z rodziną i przyjaciółmi, w atmosferze radości i odpoczynku. Na Filipinach okres Bożego Narodzenia rozpoczyna się już we wrześniu, ale najpiękniejszym zwyczajem jest tradycja tworzenia ozdób w kształcie gwiazd. Są to kolorowe, ręcznie robione latarnie, które symbolizują gwiazdę betlejemską, prowadzącą trzech króli do miejsca narodzin Jezusa. W trakcie świąt te gwiazdy zdobią każde filipińskie domostwo i są wystawiane na pokaz w miastach i wioskach. W wielu miastach odbywają się także konkursy na najpiękniejszą ozdobę, która jest symbolem radości, nadziei i światła. I to już wszystkie ciekawostki, które na dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że któreś z nich zapadła Ci w pamięć. Jeśli tak, to koniecznie polub ten film. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!